Dzień dobry, witam serdecznie ze Strzegomskiego Rynku, ale dzisiaj ze wspaniałym gościem, panią Emilią Krakowską, z którą znamy się osobiście od dwa tysiące siódmego roku. Szanowni Państwo, wtedy to jako dyrektor szkoły po raz trzeci wystawialiśmy wspólnie z Tomkiem Marczakiem przedstawienie Chłopów. I Ewa Frąckowiak, bibliotekarka, która wtedy nam bardzo dużo pomagała, zresztą do dziś przyjaciółka, mówi tak: słuchaj, weź zaproś Emilkę, ona grała w Chłopach, może by przyjechała, wiesz, jakby było fajnie. I tak sobie myślałem, no świetny pomysł. <laughs> Zadzwoniłem, spotkałem się z bardzo sympatycznym przyjęciem, uzgodniliśmy datę i już no trzynaście lat, trzynaście lat, szanowni Państwo.
Jesteśmy trzynaście lat, proszę Państwa.
Przyjeżdża do nas, odwiedza, może nie co roku, ale bardzo często, a w tym yy, zdarzyło się tak, że była w listopadzie, a teraz jeszcze yy, w pierwszych dniach lutego.
W pierwszych dniach. No kochasz mnie? A, czy ja cię kocham? Czy, czy ja cię kocham? Piorę, piorę twoje rzeczy od dwudziestu pięciu lat. No, gotuję posiłki, gotuję. Sprzątam dom, sprzątam dom. Dałam ci dzieci, dałam ci dzieci. Daję i doję twoje krowy. Doję czy nie doję? A dlaczego?
Dlaczego ty teraz chcesz mówić o miłości? I dziękuję za zaproszenie burmistrza, jak również dyrekcji szkoły, liceum, które jest piękną, pamiątkową, historyczną budowlą. To liceum y, zawdzięcza pracy wielu wspaniałych nauczycieli, y, z którymi jestem związana. Żyłam z nim dwadzieścia pięć lat. Głodowałam z nim, walczyłam z nim. A teraz od dwudziestu pięciu lat dzielę z nim jedno łoże. Jeżeli to nie jest miłość, to co to jest?
Golde, więc ty mnie kochasz? Kocha mnie, kocha.
No pomóż mi trochę w tym teatrze.
Kocha mnie, kocha.
Proszę Państwa, tak się dzieje rok w rok. Dyrekcja szkoły, poloniści zbierają się i jest spektakl połączony z wielką literaturą. Ostatnio był Don Kichot. Don Kichot, wspaniały Cervantes i dzieci, które brały udział w tym spektaklu, jak również ich rodzice, jak również działacze społeczni i senatorzy i y, cała rada, jak również biskup i ksiądz.
Nie widzisz? Takie z paskudnymi rękoma, co tu niektórym nawet na pół mili sięgają.
Ależ przyjrzyjcie się dobrze, wielmożny panie! Toć to nie olbrzymy! To są wiatraki! A te ręce to śmigła, którymi wiatr obraca!
<laughs> Widać, jak ty się znasz na rycerskiej sztuce.
Proszę Państwa, ja wracam z Warszawy, która przygotowuje się w Teatrze Dramatycznym do Cervantesa Don Kichota, żeby wykonać musical. Bardzo trudna muzyka. A dzieci Strzegomia i Strzegomianie mówią, u nas myśmy się z tą literaturą zapoznali już w listopadzie. Już wiedzą, że trzeba i żartować, i cieszyć się, i radować na wzór wielkiej literatury. To jest bardzo istotne, proszę Państwa, żeby się opierać o ważne miejsca sztuki w literaturze, w rzeźbie. Naprawdę cieszę się, że właśnie mogłam tę wiadomość o premierze w Teatrze Dramatycznym w Warszawie, muzykalu, yy, yy, powiedzieć właśnie tutaj przed chwilą. Natomiast cieszę się, że tak ładnie samorządy pracują, bo samorządy to jesteśmy my, proszę Państwa.
Bo wielcy carowie, królowie i inni władcy mijają, a kultura i sztuka zostaje.
Ale zaczekaj. Ta miejscowość to jest...
Ta miejscowość, panie, to Strzegom.
A.
Ale nie wiem, czego tu strzegą.
<laughs> Mnie się wydaje przyjazna dla rycerza posępnego oblicza.
Szanowni Państwo, od piętnastu lat tutaj na tej scenie wystawiane były przedstawienia teatralne. W dwa tysiące siódmym roku dołączyła do nas wspaniała pani Emilia Krakowska.
O, luby mój, czy chciałbyś posłuchać muzyki?
Moje ucho jest wrażliwe na muzykę.
A może jesteś głodny? Powiedz, cóż byś zjadł? Proszę Państwa, dziękuję za powiedzenie, wspaniała. Musieliśmy się bardzo dużo nauczyć nawzajem, bo każdy miał wizję tego teatru, a to jest teatr w tym liceum szczególny. Mój kochany Don Kichocie, o, kochany mój, o.
Dulcyneo! Dulcyneo, czy to naprawdę ty?
Tak, ja, kochany mój, o, to ty na mnie tak czekałeś zawsze i tęskniłeś zawsze, kochany mój. Jeśli nie chcesz mojej zguby, kochany, zapłać za mnie frankowe kredyty. I jeszcze idź do urzędu skarbowego, wytłumacz się z mojego watu. Kochany mój, złoty, wspaniały Don Kichocie, a ty wiesz, że ja będę dla ciebie leżała i pachniała.
Dulcyneo!
Ty mój cudowny milionie dolarów i euro. O tak, kochany mój, wiesz, jeszcze jakbyś zapłacił ostatnią ratę, kochanie, za mojego Maybacha.
Dulcyneo! Dulcyneo! Ja mam jeszcze tyle do zrobienia! Jest tyle zła do pokonania! Dulcyneo! Przepraszam! Sancho! Uciekajmy! Sancho!
No to znowu okazało się, że to nie milioner, tylko średnia krajowa.
Za tą obecność pani Emilii i w Liceum Ogólnokształcącym w Strzegomiu, i w samym Strzegomiu serdecznie dziękujemy.
Proszę Państwa, to jeszcze jest za mało. Proszę zobaczyć. Czy może Pan kamerą pokazać tę wspaniałą dekorację? To jest wszystko praca ludzi tutaj stąd. To jest coś wspaniałego, że przez cały rok potem młodzież żyje i otoczona jest dekoracją, która dopiero zostanie wymieniona przy następnym spektaklu, który na razie jest tajemnicą. Naprawdę to jest coś wspaniałego, że ta Hiszpania poprzez literaturę, poprzez ich uczestnictwo, bo to jest o co walczą nauczyciele, pedagodzy, wszyscy ci, którzy chcą prowadzić w społeczeństwie rolę przewodników, oni chcą uczestnictwa.
Do zobaczenia,
Ponieważ szkoła jest tak obsłużona przez nauczycieli, przez radnych, ale ja powiedziałam do burmistrza, mówię, kochany, ale nie zapominaj, że jeszcze Strzegom to jest wielkie społeczeństwo i jest bardzo dużo ludzi Uniwersytetu Trzeciego Wieku. A ja też jestem z koleżankami Uniwersytetu, ale i myśmy przyjechały właśnie ze spektaklem Old Spice Girls.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda. Tak jest.
Po prostu Old Spice Girls. Basia Wrzesińska, wielka aktorka, koleżanka moja, znana z kabaretu Olgi Lipińskiej, który jest już historią, i wspaniale śpiewająca, wspaniała nasza Lidka Stanisławska. Proszę Państwa, trzy kobiety, wiele lat i wiele doświadczeń i bardzo duży talent i kultura. Zapraszam serdecznie.
Nawet ta, co od uczonych ksiąg nie stroni. Bez mężczyzny jak bydło pięknie goni. Chłopy, ach te chłopy, bez nich czarny świata prysł. Co tu gać, co tu kryć? Spróbuj bez chłopa żyć. Gdy choć tydzień wytrzymasz, powiem brawo.
Jesteśmy bardzo zadowoleni ze spektaklu. Bardzo nam się podobało, a kontakt z tymi paniami, aktorkami był rewelacyjny. Chociaż byłem sceptycznie nastawiony do, do, do przyjścia tutaj. Żona mnie namówiła i uważam, że nie był to czas stracony. Chwila relaksu, chwila śmiechu bardzo nam się przyczyniła do, do, do lepszego samopoczucia.
Co, kochanie?
Pani Emilia to także nasz wielki przyjaciel, bo oprócz przedstawień, które przygotowuje, no przez te trzynaście lat nas nauczyła wielu spraw, jeśli chodzi o kulturę, o sztukę, ale i o taką przyjaźń, która jest bardzo ważna między ludźmi, o dobro, które niesiemy ludziom, także poprzez te przedstawienia. Szanowni Państwo, chcemy w tym roku złożyć wniosek o, z przedstawieniem, które trwa już piętnaście lat. Na dwóch nie było pani Emilii, ale Chłopi to było trzecie przedstawienie.
Tak.
Chcemy złożyć wniosek o y, Nagrodę Muflonów. To jest taka nagroda aglomeracji wałbrzyskiej. No i jestem pewny, że wygramy, jeśli chodzi o wydarzenie artystyczne. Bo raz coś zrobić, dwa razy, jak to pani Emilia mówi, to jest ważne, ale robić to już piętnaście razy to sztuka.
Tak. To wielka, wielka sztuka i dlatego zawiadamiam wszystkich mieszkańców, którzy będą y, chcieli usłyszeć i zobaczyć ten reportaż. Proszę Państwa, mamy się i macie się czym pochwalić, a to jest najważniejsze, żeby nie było takiego wściekłego prowincjonalizmu. Chcę powiedzieć, jak ja to rozumiem, że tylko tam gdzieś, tak jak Mrożek mówił, tam jest wspaniale, a u nas to bida z nędzą. Nieprawda. U nas jest wspaniale i jestem przede wszystkim aktorką i człowiekiem, ale Polski. Tego mi matka uczyła i dlatego cieszę się, że jestem z wami.
Emilio, dowód uznania za te piękne lata. Zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej chcielibyśmy przekazać Ci granitowe serce Polski, takie malutkie tu w środku, ale jest jeszcze pewna treść. Burmistrz Strzegomia nadaje pani Emilii Krakowskiej tytuł honorowy, zasłużony dla ziemi strzegomskiej.
Ucałował mnie.